Warszawa, poniedziałek, 7 rano. Tomasz Wiśniewski otwiera bramę warsztatu na Pradze Północ. Metalowy zgrzyt echuje po pustej ulicy. Temperatura -8 stopni. Oddech zamienia się w parę. Warsztat to dwa stanowiska. Podnośnik hydrauliczny z 1998 roku, komplet narzędzi kupionych na raty. Tomasz pracuje tu sam od 12 lat, odkąd stracił posadę w autoryzowanym serwisie. Powód zwolnienia. Odmówił zatwierdzenia naprawy, która nie była potrzebna. Klient był ważny. Tomasz powiedział prawdę. Został zwolniony następnego dnia. Pierwsza kawa z termosu. Gorzka, za mocna. Telefon wibruje. SMS od żony. Kasia znowu płakała w nocy. Lekarz dzwonił, wyniki za tydzień. Tomasz zamyka oczy. Kasia ma 10 lat. Dystrofia mięśniowa. Postępująca. Wózek inwalidzki od 3 lat. Rehabilitacja 3 razy w tygodniu. Koszty 5000 miesięcznie. Ubezpieczenie pokrywa połowę. Resztę Tomasz zbiera z napraw, które wykonuje od świtu do zmroku. Nie ma czasu na rozpacz. Ma harmonogram. 8 samochodów do końca tygodnia. Każdy zlecony przez klientów, którzy nie mają pieniędzy na autoryzowane serwisy. Tomasz jest znany z jednego. Nigdy nie łże o usterze. Jeśli coś można naprawić taniej, mówi jak. Jeśli wymiana nie jest konieczna, wyjaśnia dlaczego. Zarabia mniej niż mógłby. Płaci rachunki. Ledwo. 9:30. Pojawia się samochód, którego Tomasz nie rozpoznaje. Mercedes klasy S, czarny, lśniący pomimo zimowego błota, kierowca opuszcza szybę. Kobiety po 40 w garniturze bez uśmiechu. Pan Wiśniewski? Tak. Pani Kowalska prosi o pilną konsultację. Proszę wsiąść. Tomasz wyciera ręce w szmatkę. Nie biorę zleceń wyjazdowych. Proszę przyjechać autem. To nie dotyczy samochodu. Proszę wsiąść. Zapłacimy za straconą godzinę. Coś w jej głosie. Nie prośba, nie groźba. Oficjalność. Tomasz patrzy na bramę warsztatu. Ma 3 zlecenia na dziś. Ale zapłacimy brzmi konkretnie. Kasia potrzebuje nowych ortez. 4000 złotych. Dokąd jedziemy? Wilanów. 15 minut. Tomasz zamyka warsztat. Wsiada. Samochód pachnie skórą i perfumami, które kosztują więcej niż jego miesięczny zysk. Rezydencja w Wilanowie to nie dom. To kompleks. Brama automatyczna, podjazd z kostki granitowej, trawnik jak pole golfowe. Mercedes zatrzymuje się przed wejściem głównym. Drzwi otwiera ochroniarz. W środku. Marmurowa posadzka, schody z balustradą ze szkła, żyrandol, który waży prawdopodobnie tyle, co samochód Tomasza. Kobiety prowadzi go do salonu. Tam czeka kobieta.
Około 50, włosy związane ciasno, twarz bez śladu makijażu. Stoi przy oknie, patrzy w ogród, nie odwraca się od razu. Pani Kowalska? Teraz się odwraca. Dziękuję, że pan przyjechał. Nazywam się Anna Kowalska. Mój mąż kieruje grupą inwestycyjną. Być może pan słyszał. Tomasz milczy. Nazwisko Kowalski pojawiało się w wiadomościach. Przejęcia, nieruchomości, fundusze. Ale to nie świat Tomasza. Mam córkę, Julię, 13 lat. Porusza się na wózku inwalidzkim. Dziedziczna miopatia, progresywna. Tomasz czuje ucisk w żołądku. Wie, co to znaczy. Przykro mi. Nie wzywam pana dlatego, że pan współczuje. Wzywam, bo jest pan mechanikiem. Anna sięga po teczkę leżącą na stoliku. Otwiera, pokazuje zdjęcia. Wózek inwalidzki. Elektryczny, nowoczesny, wyposażony w system sterowania joystickiem. To wózek mojej córki, kupiony w Niemczech, specjalistyczny, dostosowany do jej potrzeb. Kosztował 120 tysięcy złotych. Tomasz patrzy na zdjęcia. 3 tygodnie temu przestał działać. Joystick nie reaguje. Silniki uruchamiają się, ale wózek porusza się chaotycznie. Julia nie może go kontrolować, jest uwięziona. Autoryzowany serwis? Firma, która go sprzedała, przysłała 2 techników. 5 razy. Za każdym razem mówią, że naprawili. Za każdym razem po godzinie problem wraca. Twierdzą, że to usterka elektroniczna, że potrzebna wymiana płyty głównej. Termin dostawy. 8 tygodni. Koszt 30 tysięcy. Tomasz odkłada zdjęcia. Dlaczego ja? Anna patrzy na niego bez mrugnięcia. Ponieważ w zeszłym miesiącu naprawił pan samochód mojej asystentki. Powiedziała, że jest pan jedynym mechanikiem w Warszawie, który nie próbował jej oszukać. Powiedziała, że pan rozumie maszyny. Wózki inwalidzkie to nie samochody. Mechanizmy są podobne. Silniki, przekładnie, sterowniki, tak mi powiedziano. Tomasz milczy. To prawda, ale ryzyko jest ogromne. Jeśli coś pójdzie nie tak. Panie Wiśniewskiego, Anna podchodzi bliżej, nie proszę o cud, proszę o sprawdzenie. Jeśli pan nie może pomóc, pan odmówi. Ale ci ludzie z serwisu, oni nie widzą mojej córki, widzą fakturę. Tomasz czuje ciężar w piersi. Myśli o Kasi, o jej łzach w nocy, o lekarzach, którzy mówią słowami technicznymi, ale nie patrzą na nią. Muszę zobaczyć wózek. Anna kiwa głową. Jest na górze, z Julią.
Pokój Julii jest jasny, duże okno z widokiem na ogród, plakaty zespołów muzycznych na ścianie, biurko zastawione książkami. Przy łóżku stoi wózek, a na łóżku siedzi dziewczynka, drobna, blade, włosy rozpuszczone na ramionach. Patrzy na Tomasza z nieufnością. To kolejny mechanik? Anna wchodzi za Tomaszem. To pan Wiśniewski. Przyjechał, żeby przyjrzeć się twojemu wózkowi. Julia przewraca oczami. Wszyscy się przyglądali. Nikt nie naprawił. Tomasz podchodzi bliżej. Klęka przy wózku. Pokażesz mi, co się dzieje? Julia waha się, potem sięga po pilot, naciska joystick do przodu. Wózek drga, porusza się kilka centymetrów w lewo, zatrzymuje. Julia próbuje ponownie, tym razem w prawo. Wózek zawraca niekontrolowanie. Widzisz? Mówi Julia. To beznadziejne. Tomasz obserwuje ruch kół. Prawe koło obraca się szybciej, lewe zwalnia, asynchronicznie. Mogę zajrzeć pod spód? Julia kiwa głową. Tomasz przechyla wózek delikatnie. Anna pomaga przytrzymać. Pod spodem silniki zamknięte w obudowach, przewody, przekładnie. Tomasz wyjmuje latarkę z kieszeni, świeci na prawą przekładnię, normalnie potem na lewą. Tam widzi coś, co nie pasuje. Delikatny ślad korozji na jednym z połączeń, prawie niezauważalny, ale obecny. Kiedy ostatnio wózek był na zewnątrz? W deszczu? Anna zastanawia się. Miesiąc temu byliśmy w parku. Zaczęło padać. Wróciliśmy szybko. Tomasz kiwa głową. Woda dostała się do środka. Niewiele, ale wystarczyło, żeby zaburzyć przewodność w jednym z czujników położenia. To nie jest płyta główna. Anna patrzy na niego. Co? To czujnik magnetyczny w lewym silniku. Korozja zaburza sygnał. Sterownik dostaje nieprawidłowe dane o pozycji koła. Dlatego kompensuje, ale źle. Dlatego wózek porusza się chaotycznie. Julia prostuje się na łóżku. Możesz to naprawić? Tomasz patrzy na czujnik. To część precyzyjna. Nie ma zamiennika w Polsce, ale może być sposób. Muszę go zdjąć. Spróbuję oczyścić. Jeśli to działa, problem znika. Jeśli nie, będziecie musieli czekać na nową płytę. Anna waha się tylko sekundę. Proszę spróbować. Tomasz zabiera czujnik do warsztatu. Mercedes odwozi go z powrotem na Pragę. Tomasz kładzie drobną część na stole warsztatowym. Bierze szkło powiększające. Korozja jest płytka, ale uporczywa. Zwykłe czyszczenie nie wystarczy. Potrzebuje czegoś delikatniejszego.
Dzwoni do kolegi, który prowadzi sklep z elektroniką. Pyta o środek do czyszczenia styków płyt drukowanych. Kolega mówi, że ma. Tomasz jedzie przez pół miasta, płaci 40 zł. Wraca, praca zajmuje 3 godziny. Czyszczenie mikroskopijne, suszenie sprężonym powietrzem. Sprawdzanie przewodności multimetrem. Potem ponowne sprawdzenie i kolejne. O 21:00 Tomasz ma pewność. Czujnik działa. Dzwoni do Anny Kowalskiej. Mogę wrócić jutro rano, założyć z powrotem. Anna milczy przez moment. Możemy przysłać kierowcę teraz. Tomasz patrzy na zegarek. Jest zmęczony, ale myśli o Julii, o tym, jak czekała miesiąc. Przyślę adres. Przyjadę sam. 22:30. Tomasz montuje czujnik z powrotem. Julia siedzi na łóżku w piżamie. Patrzy z napięciem. Anna stoi przy drzwiach. Nikt nie mówi. Tomasz dokręca ostatnią śrubę. Prostuje się. Spróbuj. Julia bierze joystick. Wciąga powietrze. Naciska do przodu. Wózek porusza się gładko, prosto, bez drgania. Julia naciska w lewo. Wózek skręca idealnie. W prawo. Znowu idealnie. Julia patrzy na Tomasza. Oczy szeroko otwarte. Działa. Tomasz kiwa głową. Powinno działać teraz normalnie. Julia nagle rozśmiewa się. Krótko, głośno. Potem znowu testuje wózek, do przodu, do tyłu, w kółko po pokoju. Anna przykłada dłoń do ust. Oddycha głęboko. Potem podchodzi do Tomasza. Ile się należy? Tomasz wyjmuje telefon, sprawdza kalkulator. Czujnik nie był wymieniony, tylko czyszczony. Środek czyszczący 40 zł. Robocizna 3 godziny. 300 zł. Anna patrzy na niego jak na kogoś, kto żartuje. Pan naprawił wózek za 120 tysięcy złotych. W 3 godziny. Serwis chciał 30 tysięcy i 2 miesiące. Nie wymieniłem części, tylko oczyściłem czujnik. Anna sięga po torebkę. Proszę przyjąć 10 tysięcy. To uczciwe. Tomasz cofa się o krok. Nie potrzebuję 10 tysięcy za 3 godziny pracy. Anna patrzy na niego długo. Potem mówi cicho, ma pan córkę. Asystentka mi powiedziała, również na wózku. Tomasz zamiera. Tak. Ile kosztuje jej rehabilitacja? Tomasz nie odpowiada od razu. Potem 5 tysięcy miesięcznie. Anna wyciąga kopertę z torebki. Podaje mu. To 15 tysięcy, 3 miesiące, proszę przyjąć. Nie jako zapłatę, jako podziękowanie od matki, która rozumie. Tomasz patrzy na kopertę. Myśli o Kasi, o ortezach, o lekarzach, o rachunkach, które przychodzą bez przerwy. Bierze kopertę. Dziękuję. Anna kiwa głową. To ja dziękuję.
Tomasz wraca do domu o północy. Agnieszka, jego żona, czeka w kuchni. Patrzy na niego z pytaniem w oczach. Długi dzień? Bardzo długi. Tomasz kładzie kopertę na stole. Agnieszka otwiera, patrzy na banknoty, potem na męża. Co zrobiłeś? Naprawiłem wózek. Czyjego wózka? Tomasz siada, opowiada o Julii, o czujniku, o Annie Kowalskiej, o tym, że nie wymienił części, tylko oczyścił starą. Agnieszka milczy przez chwilę, potem siada obok. 3 miesiące rehabilitacji. Tak. Agnieszka bierze jego dłoń. Jesteś dobrym człowiekiem. Tomasz patrzy w blat stołu. Tylko naprawiłem czujnik. Nie, nie oszukałeś. Mogłeś powiedzieć, że potrzebna nowa płyta. Mogłeś wziąć 30 tysięcy. Nie wziąłeś. Tomasz wzrusza ramionami. To byłoby kłamstwo. Agnieszka całuje go w czoło. Właśnie dlatego. Następnego dnia, środa. Tomasz pracuje w warsztacie. Trzecie zlecenie, Opel z 2005 roku. Wymiana sprzęgła. Właściciel to emeryt, który liczy każdą złotówkę. Tomasz wycenia najtaniej jak może. O 11 dzwoni telefon. Nieznany numer. Pan Wiśniewski? Głos męski oficjalny. Tak. Nazywam się Piotr Zalewski. Jestem dyrektorem technicznym w firmie Techmobil. Sprowadzamy sprzęt medyczny. Rozmawiałem z panią Kowalską. Tomasz prostuje się. Słucham. Pani Kowalska opowiedziała mi o naprawie wózka jej córki. Jestem zaskoczony. Nasi technicy pracowali nad tym miesiąc. Tomasz nie wie, co powiedzieć. Czasem wystarczy dokładne sprawdzenie. Zalewski milczy przez moment. Panie Wiśniewskiego, mam propozycję. Potrzebujemy kogoś, kto naprawdę rozumie mechanikę. Nie tylko czyta instrukcje. Oferuję panu współpracę. Konsultacje przy trudnych przypadkach. Płatne, dobrze płatne. Tomasz zatrzymuje oddech. Ja nie jestem technikiem medycznym, ale rozumie pan maszyny. Lepiej niż ludzie z certyfikatami. Proszę o to pomyśleć. Dam panu mój numer. Jeśli pan zdecyduje, proszę zadzwonić. Zalewski kończy połączenie. Tomasz stoi w ciszy warsztatu. Trzyma telefon. Myśli o Kasi. O tym, ile mogłoby to zmienić. Ale myśli też o czymś innym. Jeśli autoryzowany serwis wiedział, że problem był w czujniku, dlaczego chcieli wymienić całą płytę? Dlaczego mówili Kowalskim, że to jedyne rozwiązanie? Tomasz siada przy biurku. Otwiera laptop. Wpisuje Techmobil Polska Serwis. Znajduje forum dyskusyjne, zaczyna czytać. Pierwsze posty, narzekania na długie terminy. Potem wysokie ceny, potem wymusili wymianę części, która nie była potrzebna. Tomasz czyta dalej. Coraz więcej podobnych historii. Klienci zmuszani do płacenia za nowe części, choć stare mogły być naprawione. Technicy, którzy nie sprawdzali dokładnie, bo procedura nakazywała wymianę. Tomasz zamyka laptop, czuje chłód w żołądku. Firma Techmobil zarabia na wymianach, nie na naprawach. A Tomasz dzwoni do Piotra Zalewskiego następnego dnia. Panie Zalewskim, mam pytanie. Wózek Julii Kowalskiej. Wasi technicy widzieli czujnik? Zalewski milczy. Przykro mi, nie mogę rozmawiać o szczegółach technicznych konkretnych zleceń. Ale mogę zapytać ogólnie. Jeśli czujnik ma korozję, czy procedura nakazuje wymianę płyty głównej? Zalewski nie odpowiada od razu. Procedura zaleca wymianę wszystkich elektronicznych komponentów w przypadku sygnałów błędnych. To kwestia gwarancji. Nawet jeśli można oczyścić czujnik, czyszczenie nie jest objęte gwarancją producenta. Tomasz rozumie. To nie kwestia techniczna, to polityka handlowa. Dziękuję za odpowiedź. Panie Wiśniewski, czy to znaczy, że pan odmawia współpracy? Tomasz patrzy przez okno warsztatu. Widzi samochody, które czekają na naprawę. Ludzi, którzy ufają, że nie zostaną oszukani. Tak, odmawiam. Zalewski wzdycha. Rozumiem, przykro mi. Mam nadzieję, że pan rozumie, że biznes ma swoje zasady. Rozumiem, mówi Tomasz. Dlatego odmawiam. Rozłącza się. Tydzień później Tomasz dostaje telefon od Anny Kowalskiej. Panie Wiśniewskiego, musi pan wiedzieć. Firma Techmobil przysłała mi fakturę za rzekome naprawy, które wykonali wcześniej. 12 tysięcy złotych. Twierdzą, że wymienili komponenty. Tomasz czuje napięcie w szczęce. Wymienili cokolwiek? Nie, pan to wie. To był tylko czujnik. Co pani zrobi? Nie zapłacę, ale oni grożą postępowaniem sądowym. Mówią, że mam podpisaną umowę serwisową. Tomasz myśli. Wie, co musi zrobić, ale to oznacza ryzyko. Będzie musiał zeznawać, być świadkiem. Przeciwko firmie, która ma prawników i pieniądze. Pani Kowalska, ja mogę poświadczyć, że nie wymienili żadnych części. Że wózek został naprawiony przez oczyszczenie starego czujnika. Anna milczy. To naraziłoby pana. Oni mogą pana pozwać. Mogą. Ale będę mówił prawdę.
Dlaczego pan to robi? Tomasz nie zastanawia się długo. Bo ktoś musi. Sprawa trafia do sądu 3 miesiące później. Pozew Techmobil przeciwko Annie Kowalskiej o zapłatę za usługi. Anna składa sprzeciw. Przedstawia opinię Tomasza jako dowód, że firma nie wykonała naprawy zgodnie z rzeczywistym problemem. Techmobil odpowiada pozwem przeciwko Tomaszowi. Zniesławienie, naruszenie dobrego imienia firmy, żądanie 100 tysięcy złotych odszkodowania. Tomasz czyta pozew w kuchni. Agnieszka stoi obok. Kasia śpi w pokoju. 100 tysięcy, mówi Agnieszka cicho. Nie mamy 100 tysięcy. Wiem. Co zrobimy, jeśli przegramy? Tomasz patrzy na pozew, potem na żonę. Powiemy prawdę, resztę zobaczymy. Agnieszka bierze jego dłoń. Boję się. Ja też. Ale nazajutrz Tomasz dzwoni do adwokata. Bezpłatna konsultacja. Adwokat przegląda dokumenty. Patrzy na zdjęcia wózka, na raport techniczny, który Tomasz sporządził własnoręcznie. Ma pan mocny przypadek, mówi adwokat, ale oni mają pieniądze na przeciąganie sprawy. Ile to potrwa? Rok, może dwa. Tomasz kiwa głową. Dobrze. Rozprawa zaczyna się po 8 miesiącach. Sala sądowa w Warszawie. Po jednej stronie prawnicy Techmobil, trzech mężczyzn w garniturach. Po drugiej Tomasz. Anna Kowalska, adwokat Anny. Sędzia, kobieta po 50, twarz bez emocji, przegląda akta. Sprawa Techmobil Spes OO przeciwko Tomaszowi Wiśniewskiemu i Annie Kowalskiej. Zarzut: zniesławienie i nieuiszczenie należności za usługi. Obrona? Adwokat Anny wstaje. Pani sędzia, nasza obrona opiera się na fakcie, że firma Techmobil nie wykonała naprawy zgodnie z rzeczywistą usterką. Przedstawiamy opinię techniczną pana Wiśniewskiego oraz dokumentację fotograficzną. Prawnik Techmobil wstaje. Pan Wiśniewski nie jest certyfikowanym technikiem sprzętu medycznego. Jego opinia nie ma wartości dowodowej. Sędzia patrzy na Tomasza. Panie Wiśniewskim, jakie ma pan kwalifikacje? Tomasz wstaje. Jestem mechanikiem samochodowym. Pracuję od 20 lat. Rozumiem silniki, przekładnie, sterowniki elektroniczne. Ale nie ma pan certyfikatu do pracy przy sprzęcie medycznym?
Nie mam. Prawnik Techmobil uśmiecha się. Pani sędzia, to kończy sprawę. Adwokat Anny podchodzi do stołu. Pani sędzia, certyfikat nie zmienia faktów technicznych. Pan Wiśniewski naprawił wózek przez oczyszczenie czujnika. Firma Techmobil twierdziła, że konieczna jest wymiana płyty głównej za 30 tysięcy złotych. Wózek działa do dziś bez tej wymiany. Sędzia przegląda dokumenty. Czy firma Techmobil przedstawi dowód, że wymiana płyty była konieczna? Prawnik Techmobil waha się. Wymiana była zgodna z procedurą serwisową producenta, ale czy była technicznie konieczna? Prawnik milczy. Sędzia patrzy na niego. Proszę odpowiedzieć. Prawnik otwiera teczkę, szuka dokumentów. Nie znajduje odpowiedzi. Procedura jest jasna, pani sędzia. W przypadku błędów elektronicznych zaleca się wymianę całego modułu. Ale pan Wiśniewski naprawił wózek bez wymiany. Czy to nie sugeruje, że procedura była nadmiarowa? Prawnik prostuje krawat. Naprawa bez certyfikacji narusza warunki gwarancji. Sędzia odkłada dokumenty. Gwarancja to kwestia handlowa. Ja pytam o techniczną konieczność. Czy firma Techmobil potrafi udowodnić, że czujnik nie mógł być oczyszczony? Cisza. Sędzia zapisuje coś w notesie. Wznowienie rozprawy za 2 tygodnie. Proszę firmę Techmobil o dostarczenie dowodu technicznego, że naprawa pana Wiśniewskiego była niewłaściwa lub niebezpieczna. Do tego czasu wstrzymuję postępowanie. 2 tygodnie później, sala sądowa pełna. Pojawiają się dziennikarze. Sprawa trafiła do lokalnych mediów. Mechanik z Pragi przeciwko koncernowi medycznemu. Firma Techmobil nie dostarcza dowodu technicznego. Zamiast tego składa wniosek o ugodę pozasądową. Sędzia czyta wniosek. Firma Techmobil proponuje wycofanie pozwu przeciwko panu Wiśniewskiemu w zamian za wycofanie zarzutów przez panią Kowalską. Adwokat Anny patrzy na klientkę. Anna wstaje. Odmawiam. Chcę oficjalnego orzeczenia, że firma nie wykonała naprawy rzetelnie. Sędzia patrzy na prawników Techmobil. Czy panowie chcą kontynuować sprawę? Prawnik waha się. Potem mówi cicho. Wycofujemy pozew. Sędzia kiwa głową. W takim razie zamykam postępowanie. Sprawa pani Kowalskiej przeciwko Techmobil będzie rozpatrywana osobno. Pan Wiśniewski zostaje uznany za niewinnego zarzutów zniesławienia.
Tomasz oddycha głęboko. Agnieszka, która siedzi na sali, wyciera oczy. 3 miesiące później firma Techmobil przegrywa sprawę z Anną Kowalską. Sąd nakazuje zwrot 12 tysięcy złotych oraz oficjalne przeprosiny. Sprawa trafia do większych mediów. Inne osoby, które korzystały z usług Techmobil, zaczynają zgłaszać podobne przypadki. Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów wszczyna postępowanie. Firma Techmobil zostaje ukarana grzywną 200 tysięcy złotych za nierzetelne praktyki handlowe. Tomasz wraca do codziennej pracy. Warsztat na Pradze, samochody czekające na naprawy, klienci, którzy przychodzą, bo wiedzą, że nie zostaną oszukani. Anna Kowalska odwiedza go miesiąc później. Przychodzi z Julią. Dziewczynka porusza się teraz swobodnie na wózku, śmieje się. Pan Wiśniewski, mówi Anna, dzięki panu nie tylko Julia odzyskała mobilność. Dzięki panu inna ludzie nie zostaną oszukani. Tomasz wyciera ręce w szmatkę. Ja tylko naprawiłem czujnik. Anna potrząsa głową. Nie, pan pokazał, że prawda jest ważniejsza niż pieniądze. Julia podjeżdża bliżej. Dziękuję, panie Tomaszu. Tomasz klęka przy wózku. Dbaj o niego i o siebie. Julia kiwa głową. Potem odjeżdża z matką. Tomasz patrzy za nimi. Potem wraca do pracy. Wieczorem Tomasz wraca do domu. Kasia czeka w salonie, siedzi na wózku, trzyma kartkę. Tato, narysowałam coś dla ciebie. Tomasz bierze kartkę. Rysunek przedstawia warsztat i mężczyznę, który naprawia wózek. To piękne, kochanie. Kasia uśmiecha się. Mama powiedziała, że pomogłeś innej dziewczynce, takiej jak ja. Tomasz klęka przy córce. Tak, pomogłem. To dobrze. Tomasz przytula ją. Czuje ciężar odpowiedzialności, ale też coś innego. Spokój, że zrobił właściwą rzecz. Nawet jeśli było ciężko, nawet jeśli było ryzyko. Agnieszka wchodzi do pokoju. Kolacja gotowa. Tomasz wstaje, bierze rękę córki. Idą razem do kuchni. Na stole paruje zupa, chleb, masło. Proste rzeczy, ale wystarczające. Tomasz siada, patrzy na żonę, na córkę, myśli o Julii, o Annie, o wszystkich ludziach, którzy potrzebują kogoś, kto powie prawdę i wie, że będzie dalej robił to, co umie. Naprawiał uczciwie, bez oszustwa, bo to jedyny sposób, w jaki potrafi żyć. Jeśli ta historia skłoniła cię do refleksji, możesz zostawić komentarz. Dziękujemy za wysłuchanie.